Uśnij, że mi uśnij, albo mi urośnij. Przydasz mi się, przydasz, w pole gąski wygnasz. Oj, w pole gąski wygnasz. Kołysz, że się kołysz, kolebko dębowo. Niechże cię, dziecinko, Pan Jezónio chowa. Oj, Pan Jezónio chowa. Poszły spać, poszły spać, wszystkie kołyszace. Ino moja Mania w kolebuni płacze.
Zaraz to uśniemy.
Oj, w kolebuni płacze.
Ja nie usnę.
O to chodzi, żeby, no to jest, kołysanki są, żeby taką dzidzię uśpić, no to tak się śpiewało dawniej, nie?
Ja też.